Gwałtowne pożary na zachodzie Stanów Zjednoczonych powodują coraz większe spustoszenie w Kalifornii, Oregonie i Waszyngtonie. Tysiące budynków zostało spalonych, dziesiątki tysięcy osób musiało opuścić swoje domy. Są też pierwsze osoby, które straciły swoje życie. W wielu miejscach zachodniego wybrzeża niebo zmieniło kolor na pomarańczowy i zasnute jest kłębami gęstego dymu. Ogień zniszczył niemal całą miejscowość Malden w stanie Waszyngton. Spłonęły tam setki domów, urząd gminy, biblioteka i remiza straży pożarnej. Jak dotąd w zgliszczach znaleziono siedem ciał. Wśród ofiar pożarów jest roczne dziecko. Z ogniem na zachodnim wybrzeżu U S A walczy ponad dwadzieścia tysięcy strażaków wspieranych przez oddziały Gwardii Narodowej. W Oregonie zginęły trzy osoby, dwie w hrabstwie Marion i jedna w hrabstwie Jackson. Obawiamy się, że to nie będą jedyni mieszkańcy, którzy stracili swoje życie, powiedział C N N szeryf hrabstwa Marion. W tym roku ogień w Kalifornii strawił rekordowo duży obszar o łącznej powierzchni miliona hektarów. W stanie Waszyngton spłonęło dwieście tysięcy hektarów lasu. Media społecznościowe pełne są wpisów, według których pożary są wywoływane przez aktywistów z organizacji Antifa albo przez prawicowych ekstremistów. Policja stara się dementować te informacje, ale plotki rozprzestrzeniają się szybciej niż ogień. Do pożarów na zachodnim wybrzeżu U S A przyczyniły się rekordowe wysokie temperatury, niska wilgotność powietrza oraz silny wiatr. Wow, sceny prawie jak w Blade Runnerze, tylko łez w deszczu brakuje. O doniesieniach z Ameryki będziemy informować Was na bieżąco. Widzimy się już jutro. Do widzenia.